Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster,
Witam Was, moi drodzy przywoływacze, w mojej kolejnej odsłonie poradników do League of Legends. Tym razem przedstawiam Wam postać Cho'Gatha, którego właśnie przyhaczyłem właśnie w darmowym właśnie wyborze bohaterów w tym tygodniu, w darmowej rotacji i od razu Wam powiem, że jest to moja czwarta gra, którą właśnie będę grał Cho'Gathem i muszę powiedzieć, że na cztery możliwe gry, jakie nim grałem, wszystkie gry wygrałem. Jest to bardzo przyjemna postać, od razu mi przypada do gustu, jest strasznym, strasznym właśnie tankiem, jest świetnym toperem. Właściwie nie spotkałem jeszcze się z godnym przeciwnikiem, może tak, dlatego nie wiem, wszystkie te gry są wygrane. W każdym razie naprawdę uwierzcie mi na słowo, że wszystkie gry na topce wygrywałem bezproblemowo. Także mogę śmiało powiedzieć, że jest to jeden chyba z najlepszych, jedna z najlepszych postaci w ogóle, jeden z najlepszych czempionów, które w ogóle dane mi było tutaj zobaczyć na topie póki co. Dobra, może teraz już nie będę tak zachwalał tego Cho'Gatha, tylko przejdę do opisywania jego umiejętności, zaczynając od pasywu. A pasywem jest tak zwany mięsożerca i polega to na tym, że jeżeli Cho'Gath zabija wrogiego miniona, podkreślam, musi go zabić, musi wykonać na nim ostatniego hita, wtedy przez krótki okres czasu odnawia sobie 20, w tym przypadku 35 punktów zdrowia oraz 4 punkty many. Oczywiście nie muszę dodawać chyba, że z każdym levelem naszego Cho'Gatha ta ilość zwiększanej many oraz HP jest zwiększana. Tutaj więc się nie będę rozwodził, po prostu za każdym zabiciem miniona Jest po prostu regen many, czyli nie musimy już tak bardzo inwestować w potiony, możemy zacząć od troszeczkę bardziej agresywnie, na przykład od pierścienia do rana, ale o itemach jeszcze zaraz będę mówił, także na razie się nie skupiamy, czyli pasyw jest za nami. Pierwszą umiejętnością użytkową Cho'Gatha jest rozerwanie i polega na tym, że sobie wybieramy taki właśnie obszar wokoło Cho'Gatha i po właśnie kliknięciu wybranej przez nas tutaj wybranego obszaru Cho'Gath rozrywa ziemię i jednostki, które znajdują się właśnie w tym obszarze, gdzie Cho'Gath użyje tej umiejętności, jednostki są wyrzucane do góry, ogłuszane są na jedną sekundę. No i w tym momencie, kiedy one upadają, to ich prędkość ruchu jest spowalniana na 3 sekundy o 60%. Dodatkowo zdaje ta umiejętność obrażenia magiczne, jest to główne w ogóle źródło obrażeń naszego Cho'Gatha. Aby jeszcze dodam, że jest to jedyny, znaczy to nie jest jedyny crowd control, ale jest jeden z bardzo dobrych, ten, no, powiedziałbym najlepszy crowd control na Cho'Gacie, jaki w ogóle posiadamy. Dobra. Drugim skillem pod literką W jest tak zwany dziki wrzask. Polega na tym, że nasz Cho'Gath tutaj w kształcie stożka zdaje taki dziki ryk wszystkim minionom oraz wrogim bohaterom, uciszając ich na prawie 2 sekundy oraz zadaje obrażenia magiczne. Czyli uciszanie, drugi crowd control, plus oprócz tego, że jest to uciszanie, zadaje również obrażenia magiczne. Trzeci skill Cho'Gatha to jest mig błyskalne kolce się nazywa dokładnie. Polega na tym, że oprócz tego, że nasz Cho'Gath autoatakuje, wyrzuca z siebie takie kolce, które lecą przez, które zadają właśnie dodatkowe obrażenia magiczne jednostce, którą klikamy, oraz te kolce, słuchajcie, przelatują przez tą jednostkę oraz lecą jeszcze za nią kawałeczek i zadają również obrażenia magiczne wszystkim jednostkom innym, które znajdują się za jednostką, którą atakujemy.
Zniszczono twoją wieżę.
I to jest bardzo fajnie, możemy sobie pałkować właśnie wrogich bohaterów dzięki tym kolcom. Tą umiejętnością najpierw oczywiście maksujemy Q, później E, a na końcu W. Z kolei ultimate'em Cho'Gatha jest bardzo fajna umiejętność, która według mnie jest dużo lepsza niż umiejętność Dariusa, to jego ultimate oczywiście. Ultimate nazywa się Uczta i polega to na tym, ja teraz pokażę. Może przeczytam opis. Cho'Gath pożera przeciwnika, zadając 300 punktów nieuchronnych obrażeń bohaterom lub 1000 punktów nieuchronnych obrażeń stworom. Jeśli przeciwnik zginie od uczty, Cho'Gath rośnie, zyskując premię do maksymalnego zdrowia wynoszącą 90 punktów, maksymalnie 6 ładunków. W przypadku śmierci traci połowę ładunków. Chodzi o to, że po prostu jeżeli użyjemy uczty na bohaterze, to tak jak było tu napisane, zadajemy mu true damage, czyli nieuchronne obrażenia. Jest to bardzo duże i dobre źródło obrażeń. Jest według mnie dużo lepsze niż obrażenia Dariusa, ponieważ Darius, żeby tutaj zadał jakieś konkretne obrażenia, musi stakować sobie te staki z pasywu. Z kolei Cho'Gath ma jedno zawołanie i może naprawdę na maksymalnym levelu jest to 900 plus Jakaś tam ilość mocy umiejętności, także naprawdę bardzo dużo obrażenia właśnie z tego ultimate'a możemy zadać. No, przeważnie będziemy fokusować AD carry przeciwne albo AP carry, które mają low HP, albo mają w ogóle mało HP na swojej postaci ogólnie. I będziemy potrafili je zdjąć, takiego AD carry na dwa hity będziemy potrafili zdjąć właśnie naszym ultimate'em, a w połączeniu właśnie z crowd controlem, który posiadamy na Cho'Gacie, czyli dzięki temu Q albo W, naprawdę będziemy mogli nieźle namieszać właśnie w teamie. Jeśli chodzi o same spele, ogólnie Cho'Gath jest to postać, która idzie na topa dzięki swojemu survivalowi i w ogóle sustainowi, dzięki swojemu pasywowi, który naprawdę będzie tutaj life saverem dla naszej postaci. Możemy śmiało sobie pozwolić na takie spele jak teleport, który dzięki teleportowi oczywiście będziemy mogli szybciej przenosić się po mapie, wracać się po różne itemy, będziemy również mogli się teleportować do wardów, na różne ganki. Naprawdę bardzo świetny skill. W sumie chyba taki najbardziej przydatny na Cho'Gatha. Drugim skillem jest flash, żeby po prostu uciekać albo dobiegać do przeciwnika. Także te skille są jednak najbardziej chyba potrzebne i na nich chciałbym się skupić, grając właśnie Cho'Gathem. A jakieś kombinacje może jeszcze powiem, żeby startować właśnie, do startowania w ogóle różnych teamfightów będziemy potrzebowali naszej literki Q, czyli rozerwania. Będziemy używali po prostu je na początek. Jeżeli uda nam się złapać kogoś z przeciwnego teamu, to po prostu dobiegamy do niego, używamy jeszcze tego dzikiego wrzasku. Zadajemy troszeczkę obrażeń oraz na końcu kończymy właśnie całą walkę za pomocą naszego ultimate'u, czyli uczty. Przez to, słuchajcie, zyskujemy spore tutaj obrażenia na przeciwniku. Plus, jeszcze nie wiem, czy o tym powiedziałem, ale dzięki właśnie tej uczcie, jeżeli Cho'Gath zabija dzięki uczcie przeciwnika, to wtedy zyskuje dodatkowo tutaj zdrowie, o czym wcześniej mówiłem już chyba. Plus jego fajna taka rzecz się dzieje, ponieważ jego wielkość postaci też się zwiększa i jeżeli mamy 6 stacków, bo ta umiejętność stakuje się do 6 razy, to nasz Cho'Gath naprawdę wygląda wtedy ogromnie i jest po prostu wielkim chodzącym potworem, na którego widok przeciwnicy srają po gaciach. Dlatego chociażby ta postać jest tak mnie urzekła, jest po prostu genialna, genialnie zrobiona, ma fajne dialogi nawet, także naprawdę polecam zagrać od razu, już po pierwszej chwili, kiedy grałem tą postacią, a grałem dzisiaj nią pierwszy raz w ogóle w mojej całej karierze, po prostu zakochałem się w tej postaci, jest po prostu świetna. Nie wiem, czy nawet są na niego jakieś kontry, może Warwick coś tam by zrobił na niego takiego bardziej konkretnego. Ja póki co, tak jak mówię, nie spotkałem się jeszcze z godnym przeciwnikiem, może to wina przeciwników, może to jest wina, nie wiem, może po prostu Cho'Gath w tej rotacji kontruje wszystko, ale naprawdę nie spotkałem się jeszcze z godnym przeciwnikiem. Naprawdę rzadko ginąłem, może z 3 razy w ogóle zginąłem podczas 4 gier, które do tej pory rozegrałem. Także no samo to przez się mówi, jaka ta postać jest mocna.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, nie będę już więcej tutaj wam tutaj zamulał. Przejdźmy może do gry.
Twoja drużyna.
Jak widzicie, gra już się nam ładuje. Ze mną jest Vayne, która pójdzie na bota razem z Kayle. Z kolei na midzie będzie Swain, ja, czyli Cho'Gath na topie oraz Rengar w dżungli. W przeciwnym teamie w dżungli jest Warwick, na bocie będzie Lulu z Ashe, na topie będę musiał się zmierzyć z Dariusem oraz na midzie będzie Fizz. I tak właśnie będą wyglądały składy. Teraz poczekajmy na chwilkę, aż gra się załaduje. Może jeszcze tak dopowiem, że Cho'Gath kontra Darius. No jest taki dosyć ciekawy teraz tutaj setup. Na pewno zacznę sobie z troszeczkę większą ilością pancerza i tutaj fajnie pomoże mi w tym tarcza do rana, która da mi regenerację zdrowia, która doda mi troszeczkę pancerza oraz w ogóle zdrowia jako tako, chyba stówkę mi doda, tak że będę miał na pewno lepszy start. No i będę miał kontrę właśnie na tego Dariusa już od samego początku, także to jest fajny pomysł. Oczywiście jako skille Summoner Spella sobie wziąłem teleport oraz flash, co zapewni mi właśnie szybszy powrót do topa
Witaj w Summoner's Rift.
w razie bym musiał się cofać czy cokolwiek. Oczywiście te nudniejsze momenty będę przewijał.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Póki co tutaj nie widzę żadnej agresji ze strony przeciwników, także rozpoczynamy oczywiście od dżungli.
Pojawiły się stwory.
Pomoc na dżungli dla Rengara. Rengar już tutaj zrobił sobie wilki. Oczywiście robimy też blue. Straciłem troszeczkę many, ponieważ tutaj nie było koordynacji za bardzo, ale spokojnie jest teraz Darius tutaj na tym topie, także powolutku zaczynamy coś tutaj farmić. Oczywiście musimy pamiętać, że na Cho'Gatha ważne jest farmienie minionów, ponieważ dzięki temu zyskujemy manę oraz zdrowie. Tak, i zresztą potrzebujemy tych minionów, żeby szybciej zdobywać tego golda, także wszystko to jest robione nie bez przyczyny. Mamy już 6 creepów, Darius ma 2, także powoli sobie traci. Będę go połkował z każdym możliwym tutaj, w każdym możliwym momencie. Jak teraz na przykład głupie wyrzucenie i już stracił jedną krateczkę życia. Także właśnie tak będzie ta gra wyglądała, na tym będzie to polegało. Mam tą tarczę na początek, także mam tutaj więcej, tak jak mówiłem, więcej pancerza, więcej regeneracji zdrowia, więcej punktów zdrowia już od samego początku, plus blokuje 6 punktów obrażeń zadawanych przez podstawowe ataki bohatera, czyli dodatkowo właśnie jeszcze mam obronę przed atakami podstawowymi Dariusa. No to jest bardzo fajną rzeczą. Teraz powoli manę odzyskuję, także możemy sobie połkować teraz na spokojnie. Mam już kolc, także będę głupimi atakami będę też go tutaj połkował.
No i to jest mniejszy fragment gry. Darius mnie przyciąga, ale on za bardzo tutaj nic mi nie robi. Tak jak mówiłem, mam tą tarczę, także w ogóle spójrzcie na co on ma. On ma 8 potionów HP, totem wizji oraz miksturkę many. On wiedział, co się święci, on wiedział, że po prostu ja go out-sustainuję na tym topie, także teraz Silence'a używam właśnie na nich, żeby nic za bardzo nie mogli mi zrobić. Nie mam też many, także będę musiał chyba się wyfleszować niestety, ale poczekam na właśnie przyciągnięcie Dariusa, żeby właśnie tutaj tego flesza właśnie jak najlepiej zużyć. Mam 575 golda, był ten gang właśnie na mnie, to troszeczkę tak nie wyszło, jak chciałem. Nie wiem, czy tutaj w ogóle jakiś dźwięk jest włączony, bardzo słabo słyszę to. No dobra, nieważne. No w każdym razie teleport został zużyty właśnie na topa, żeby szybciej tutaj się dostać. Ten Darius na pewno nie przewidział, że jak szybko tutaj wrócę. No ale w każdym razie wróciłem właśnie po to ten teleport był, żeby tutaj nie tracić czasu na durne bieganie, tym bardziej, że nie kupiłem sobie jeszcze butów. Nie uważam tego za konieczne na Dariusa. Póki co. Kupiłem sobie rubinowy kryształ, żeby dała mi troszeczkę więcej HP. Totem wizji, żeby tutaj widzieć właśnie tego Warwicka, który będzie nabiegał, oraz miksturkę HP, tak, a tak dla zasady sobie kupiłem, bo już nie miałem co robić z pieniędzmi.
Pierwsza krew.
Teraz na tym midzie jest ładna wymiana, Swain tutaj wygrywa, mamy 1-0 już w ogóle pierwsza krew. Oczywiście połk na tym Dariuszu. Darius już połowę HP ma, ale on spokojnie ma też potiony, także on będzie tutaj cały czas biegał z full HP. Jak się wielką jest w ogóle creepów. Mam 28, on ma 10, także no przewaga jest no niebanalna. Darius nie ma też obrażeń żadnych w tym momencie, nie ma też jakoś zdrowia specjalnie, nie ma butów, także jest bardzo podatny na ganki. Flesza, nie wiem, czy użył, chyba jeszcze nie użył tego flesza. Właśnie nadbiega Rengar teraz i będzie jakiś teraz gank na tym Dariuszu. On teraz biega, używam mojego skilla, ale on się wyfleszował i właśnie w ostatniej chwili zdążył jeszcze uciec. Ale spokojnie mamy się nic przejmować, nie możemy tutaj się tym przejmować za bardzo, ponieważ nie ma już tego flesza, także za chwilę będziemy mogli dive'ować na tą wieżyczkę. Miniony są właśnie pusznięte. No, oczywiście zaraz będzie poke na tym Dariusu. Jest właśnie wyskoczenie. On już nie ucieknie, jest Swain. Zabijamy sobie bezproblemowo tego Dariusa.
Przeciwnik pokonany.
Ja zdobywam szósty level, mam już swojego ultimate, także teraz nawet już bez pomocy nawet Swaina bym go bez żadnych tutaj problemów dobił. Oczywiście teraz wieżyczka jest puszowana.
Tutaj nie damy tym minionom tutaj dojść, bo nie ma i po co. Chcemy właśnie zapobiec, żeby one tutaj raczej nie dochodziły nam tutaj pod wieżyczkę, żeby nam nie przeszkadzały. Zniknął nam właśnie z pola widzenia Warwick, który teraz zaczyna mnie ścigać. Ale on ma piąty level, on ma buty, nie ma butów, także na pewno mnie nie dogoni. Ja też nie mam butów, ale mogę sobie użyć moje Q, które właśnie teraz go podbija. No i automatycznie jeszcze on jest spowolniony za 3 sekundy, także na pewno nic mi tutaj nie zrobi. No ja korzystając z okazji mam chwilę, żeby się wycofać. Kupiłem sobie jako pierwszy item katalizator ochrony. Podobny build jak na Singeda, którego budowałem ostatnio. Cho'Gath tutaj ładnie będzie właśnie się stakował z tym właśnie katalizatorem ochrony. Nie będzie praktycznie mu mana schodziła ani życie, także genialny build na topa według mnie, jeśli chodzi o Cho'Gatha. W ogóle Cho'Gath gra pod AP. Tego nie powiedziałem wcześniej, to właśnie teraz wam mówię. Cho'Gath gra pod AP. Tak w ogóle. Aczkolwiek ja go zawsze buduję pod tanka. Ten AP jest tylko takim dodatkowym czynnikiem, który biorę pod uwagę. Głównie jednak skupiam się właśnie na zadawaniu obrażeń magicznych. Znaczy, sorry, na tankowaniu. Przepraszam za taki komentarz, mój troszeczkę dzisiaj taki może chaotyczny. Po prostu wróciłem. Dzisiaj zaliczyłem właśnie dwie imprezy urodzinowe. Jestem strasznie styrany, jest w ogóle właściwie już późna noc. Także wybaczcie mi troszeczkę za ten komentarz oraz za tę grę troszeczkę, ale mimo wszystko pokażę tutaj jeszcze jakość tego Cho'Gatha. Taki jest mój cel. Dobra. Oczywiście połki. Darius już ma połowę HP, ja cały czas biegam z full. Minion został pusznięte. Nie mam swojego ultimate'a aktywnego jeszcze. Oczywiście nie udało mi się teraz wybić tego Dariusa, mimo tego, że on był w polu rażenia. Nie wiem, czemu się nie udało. Oczywiście last hity muszę zdobywać, ponieważ jest to dla mnie regen oraz dodatkowe pieniążki. Udaje mi się jeszcze teraz te last hity zdobywać w miarę. Mam już 70, Darius ma 30, także przewaga 40, także no co tu mogę powiedzieć. Ogromna przewaga. Darius teraz się wycofuje, ponieważ ten Rengar tutaj wbija. No, oczywiście my będziemy konsekwentnie puszowali tą linię. Postawiłem też Warda tutaj w krzaki, żebym widział nadchodzącego teraz tego Warwicka. Oczywiście zniszczymy sobie teraz tego towera, ale muszę tego nie zrobić. Darius mnie teraz ściąga, ja używam na nim Feral Screama, używam na nim Q moje, używam Ultimate'a i oczywiście zabijam go bez problemu, ponieważ Ultimate zadaje nieutłumne obrażenia. Zadaje w sekundę po prostu niebanalną właśnie ilość obrażeń temu Dariusowi, co automatycznie przyczynia się do jego śmierci. On właściwie nie zrobił nic. Ja biegam teraz ponad połową życia, mimo tego, że byłem atakowany przez dwóch ziomeczków teraz z przeciwnej drużyny. Mam 1-0, dwie asysty jeszcze tutaj wpadły po drodze, mam 1800 golda, więc grzechem byłoby się nie wrócić Słuchajcie, grzechem byłoby się nie wrócić po itemy. Kupiłem sobie różdżkę wieków, także teraz już praktycznie HP w ogóle nie będzie mi schodziło, będę miał też dodatkową właśnie ilość many oraz zdrowia, aż 450 punktów, także jest to bardzo duża liczba. Dodatkowo będę miał tą regenerację właśnie za każdy wbity level. Plus ciekawostka. Ciekawostka polega na tym, że właśnie teraz wróciłem się moim teleportem na mida i będę go puszował. No bo czemu nie? Ten top już był rozwalony i to bardzo dobrze pusznięty, także mogłem sobie pozwolić na coś takiego właśnie w postaci tego pusha. Ten Fista wygląda na to, że niezbyt tutaj przykłada się do właśnie roli tego midlanera. Ja jestem tankiem, także będę mógł tutaj wbić. No i wbiłem teraz moim Feral Screamem. Ten Swain go tutaj właśnie spowalnia. Ja używam na niego ultimate'a, przy czym zabijam go w bardzo prosty sposób.
Udało ci się zabić wroga.
Zdobywając sobie killa, mam już, słuchajcie, 9-0 w statach w ogóle teamu całego. Także ta gra już jest przegrana dla tego przeciwnego teamu już z pewnością. 2-0 dla mnie, dwie asysty.
Sojusznik pokonany.
Teraz ginie Kayle na midzie, a to jest support, także tutaj raczej nic się nie stanie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oczywiście przewijam, nie mam jeszcze butów, nad czym bardzo ubolewam w tym momencie. No ale już pieniążki się zebrały właśnie z tego killa i ze zniszczonej wieżyczki, także spokojnie. Przeciwnicy nie prezentują żadnego tutaj większego poziomu. Ja oczywiście sobie staram się stakować tą moją ucztę, jak wiadomo, do 6 razy się ona się stakuje, także Cho'Gath mój coraz większy się robi z każdą chwilą, z każdą sekundą w grze jest coraz większy. Teraz właśnie cofam się po buciki. Mogłem jeszcze chwilę przeczekać, żeby te buty Merkurego sobie kupić, no ale nie przeczekałem.
Dominacja.
Także teraz będę konsekwentnie puszował tą linię. Tak jak mówię, Cho'Gath staje się coraz większy z każdą sekundą. Mam już 4 staki na tej uczcie, co daje mi w tym momencie 480 punktów dodatkowego zdrowia. Oczywiście last hity. Cofnijcie się do wieży. Dobiega ten Darius. Połki na nim idą. Oczywiście musiałem się wycofać, ponieważ ten Warwick mógł mieć tego benefit, słuchajcie, tego ultimate swojego. A teraz tutaj, nawet mimo tego, że we dwóch tutaj stali, nic mi tutaj za bardzo nie robią, ja zabijam tego Dariusa.
Seryjny zabójca.
No i używam oczywiście ucztę na nim, a co zapewnia mi tego killa oraz dodatkowo mogę sobie teraz uciekać. I jeszcze teraz zauważyłem, że ten blue u nas się odrodził.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Swain tutaj za bardzo nie jest przejęty właśnie tym blue, ponieważ fokusują się, żeby tam jednak puszować te wieżyczki. Także ja teraz konsekwentnie tutaj coś tutaj będę kombinował w tym zakresie. Mam już tego blue, widzę tutaj gonią tego Swain, także chciałem mu pomóc.
Bosko.
Ale to troszeczkę Merkurego, ale uratowałem właśnie tyłek temu Swainowi. Sam zginąłem, ale po to właśnie jestem tankiem, także spokojnie. Kupiłem sobie buty Merkurego, co zapewni mi dodatkową odporność na magię oraz kamizelkę kolczą 40 punktów pancerza, także stałem się bardzo tanki teraz w tym momencie. Mam 124 punkty pancerza oraz 91 punktów odporności na magię. Praktycznie żaden damage teraz we mnie jakiś konkretny nie wchodzi. Mam też prawie 3000 HP dzięki mojej uczcie. Także już naprawdę robię sobie co chcę w tej grze. Teleportowałem się teraz szybciutko na topa, na bota, przepraszam. I wypuszowałem tą linię. Ale nic tu ciekawego się nie dzieje, mimo moich oczekiwań. Teraz oczywiście staram się pomóc Vayne, która tutaj uciekała właśnie przed jakimiś oprawcami, przed Fizzem oraz Ashką. Nic tam się na tym idzie za bardzo nie dzieje, także będzie chwila, żeby wypuszować tego bota. Skupiam się bardziej tutaj na tych minionach. Ta Lulu w ogóle nie ma do mnie podejścia za bardzo, także ja mogę sobie robić co chcę, teraz ją atakuję. No, oczywiście jednym hitem zabieram jej ogromną ilość tutaj zdrowia, czy życia. On sobie fajnie dalej push. Ta wieżyczka praktycznie nie robi nic. Od razu powiedzieć, mamy już 16 do 4, 3-1 dla mnie w statystykach, także jest bardzo w porządku. Nie słyszę jak żadnych dźwięków tutaj w tej grze, nie wiem czemu. Mam tutaj włączone te dźwięki, ale nie słyszę ich, nie wiem, może jakiś błąd. Nie wiem, co się dzieje, nieważne. Teraz jest straszna obrona właśnie ze strony przeciwnego teamu, także będziemy sobie mogli tutaj spokojnie zrobić tego Drake'a, którego właśnie przed chwilą zrobiliśmy. No i wbiegamy sobie tutaj na mida. Przeciwny team mnie fokusuje, ale spokojnie, możemy sobie zrobić wieżyczkę. Asha jeszcze nie trafia z tej swojej strzały, co było bez sensu. Oczywiście teraz się wbijam. Nic to ciekawego nie robiłem, puszujemy inhibitor i pada. 20 minuta gry. Oczywiście towery mnie fokusują, ale to było nie ma celem. Zdobywam killa na Fizie. Ginie też przeciwny Darius. Muszę się wycofać, ponieważ mam low HP, ale dzięki temu naszemu pushowi na pewno bardzo tutaj dużo zdziałaliśmy. Kupiłem sobie odporność, znaczy przepraszam, pancerz. Możemy teraz zrobić coś z tym Warwickiem. Nie wiem, czy uda nam się coś zrobić, ponieważ widzę, że on ma flesza i właśnie ucieka nam przez ścianę. Ja nie mogłem nic zrobić, ponieważ nie miałem swojej uczty aktywnej. Ale jeszcze złapaliśmy go po drodze, kiedy ta Vayne właśnie jeszcze tam gdzieś biegła. No i tego Warwicka w końcu udało nam się złapać i jeszcze zginął. Także teraz już będzie praktycznie ostatni push dokonywany przez nasz team. Złapaliśmy tego Dariusa przeciwnego. Oczywiście dzięki niemu załapałem się na ucztę. Zdobyłem już szósty stack na nim. No i oczywiście Darius ginie. 21 do 5 w ogólnych statystykach. Będziemy mogli teraz przepuszować sobie tego mida.
Czekam na resztę, na Vayne już tam nabiega właśnie z mida. Także czekam na miniony. I będziemy mogli coś takiego konkretnego zrobić. Mam już 3200 zdrowia, 109 punktów AP.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Także jako tank na pewno spełniam się to 100%. Dwoma hitami sprowadzam Lulu do połowy, do ponad, do poniżej połowy HP, także bardzo w porządku mam obrażenia.
Seryjny zabójca. Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Oczywiście puszcziliśmy teraz wieżyczkę. Cały damage tutaj z wieży dla mnie był obsadzony, także wszystko w najlepszym porządku. Pamiętajcie, że będąc tankiem Cho'Gathem na topie, liczcie się z tym, że po prostu będziecie cały damage musieli zbierać na siebie, bo o to właśnie chodzi.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ja właściwie mam tej same itemy pod tanka, tylko oprócz tej różdżki wieku, ale ona też w sumie poniekąd jest itemem na tanka, ponieważ daje mu zdrowie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale tutaj się rozwalił, jest właśnie w tym momencie z rozwalonym Nexus, także tak mniej więcej gra się zbalansowana.
Nie
Może tej troszeczkę nie jest zrównoważona, że tak powiem. Nasz team miał zdecydowaną przewagę, no ale tutaj, cóż mogę powiedzieć, no, przewaga Cho nad Dariusem jest, jak widzicie, trywialna, jest tutaj dosyć właśnie mam konkretną tą przewagę. Darius tutaj nic za bardzo nie mógł mi zrobić. No, mid też został wygrany mimo wszystko dzięki dobrym właśnie gankom ze strony Rengara. Bot też w sumie wygrał grę, także tutaj nie było nic innego, po prostu jak dokończyć tą grę poprzez szybki push oraz zwycięstwo. Zebraliśmy wszystkie Drake'i, także było w porządku. Dobre były ulti z mojej strony, także wszystkie właśnie te teamfighty zaczęliśmy wygrywać. Jeśli Wam się podobało, to subskrybujcie kanał, jeśli nie, no to trudno. W każdym razie zapraszam Was do następnych poradników, do innych postaci, które pojawią się jeszcze wkrótce, może niebawem. Nie obiecuję, ponieważ teraz trochę będę zawalony robotą, ale nieważne. Ostatnio pojawiło się dosyć sporo tych poradników, także mam nadzieję, że to jakaś rekompensata w jakimś stopniu. Ale póki co się żegnam i do zobaczenia kiedyś tam. Na razie.